Żyję bardzo, nogi kręcą, źle. Уже ciężko.
Pani Aleksandro, czy cieszy się pani, że do pani przyjechaliśmy?
A Boże, jak cieszę się, ale ж jak chcę cokolwiek dać na pamięć wam.
Kompotu pani nam da.
Dobrze.
Ale to kompotu tylko troszkę później.
Dobrze. Pójdę zaraz, dostanie na kompotu, ogórków. Ja z Polski sama, rodziwszy się w Polsce. Radość, radość, a Boże, a będą wszyscy zazdrościć mnie. Ja nie mogę.
No, nie każdy dostaje prezent od prezydenta.
No глянь, będą zazdrościć, ja nie... <laughs> A to świeci bardzo
Świeca, tak.
Na świąteczne, na Boże Narodzenie.
No, to za, jak opłatka jedzie.
Na Boże Narodzenie też jest, tak. Mamy opłaty.
Daj Boże wam zdrowie, 100 lat życia.
A pani 200.
No.
Nie tuż głowy 200.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ale w tym roku miała pani więcej marchewek już dla nas.
A?
W tym roku było więcej marchewek, całe wiadro. <laughs>
<laughs> Więcej, jak wyrośnie.
Dobrze.
Wyrośnie. Może teraz chcecie marchewkę?
Nie, wypiję tą wodę, tylko pani Aleksandra będzie niedługo lecieć. I będzie pani zawracać głowy też, przecież pani musi się zająć swoim.
No, siądziecie, może cokolwiek, może cokolwiek ukąsicie.
Siedzimy? Kompociku na pewno się napijemy.
A?
Kompotu na pewno się napijemy, a jeść to my jedliśmy już tyle.
Ja pokroję cokolwiek dam, no.
Wypijemy kompocik na pewno.
No, kompotu to dam, no.
A kroić to nie trzeba kroić, to my się najedliśmy po drodze, jeszcze nas czeka dużo jeżdżenia. Mamy mało czasu, mamy dużo miejscowości do objechania.
A Boże mój, Boże.
Mamy dużo paczek, bo to nie jest tylko ten samochód, jeszcze drugi.